Nie słyszałem głosu ojca od osiemnastu miesięcy. Dziś rano odezwał się przez zakłócenia. Poczta głosowa była krótka. Tępa, nawet jak na niego. Chodzi o twoją siostrę. Odeszła. To było wszystko. Żadnego przywitania, żadnego wyjaśnienia, nawet mojego imienia. Po tym jednym zdaniu, jak kamień rzucony w spokojną wodę, było czternaście nieodebranych połączeń. jedenaście od mojej matki, dwa od Chelsea, jeden od mężczyzny, który nie spojrzał mi w oczy w noc mojego wyjazdu. Nie odebrałem żadnego z nich. Odtworzyłem pocztę głosową raz. Potem jeszcze raz, łagodniej, jakby słowa mogły się zmienić, gdybym dał im przestrzeń. Nie zmieniły się. Mój telefon leżał na blacie, ekran wciąż świecił. Stałam w swoim mieszkaniu, w pokoju na piętrze nad sklepem Grady'ego, gdzie pracowałam, odkąd mnie wymazali. Poranne światło prześlizgiwało się po deskach podłogowych, wpadając na kubek z kawą, którego nie zdążyłam opłukać. Cisza, która wstrzymuje oddech. Nie ruszyłem się. Nie od razu. Pomyślałam o mojej matce. Margaret Ward. Kobiecie, która prasuje serwetki na niedzielny obiad, ale nie zadzwoniła do mnie od dnia, w którym powiedziałam coś, czego nie chciała usłyszeć. Kręciłaby się, może płakała, ale głównie zastanawiała się, jak zebrać rodzinę do kupy, zanim sąsiedzi zauważą, że coś się zepsuło. Wyobrażałem sobie też Chelsea. Moją starszą siostrę, zawsze dobrą w rozpadaniu się na tyle, by można jej było wybaczyć. Może odeszła. A może nie. Może tym razem maska zsunęła się za daleko. Ale nic z tego nie tłumaczyło tych telefonów. Bo kiedy odszedłem z ich życia, nie zostawili miejsca na powrót. Nigdy nie zadzwonili z pytaniem, gdzie się zatrzymałam. Nigdy nie pytali, czy potrzebuję pomocy. Nawet w moje urodziny. A teraz, po całej tej ciszy, dzwonili czternaście razy przed śniadaniem. Ponownie sięgnąłem po telefon, ale go nie odblokowałem. Spojrzałam na swoje odbicie w czarnym ekranie, wciąż zmęczona. Włosy miałam spięte do tyłu, tak jak robiła to moja matka, gdy miałam dwanaście lat. Mówiła, że dzięki temu wyglądam przyzwoicie. Wtedy myślałam, że przyzwoity to rodzaj pochwały. Teraz wiem, że oznacza to po prostu, że jestem wystarczająco niewidoczna, by zachować spokój. Telefon zabrzęczał jeszcze raz. Pozwoliłem mu zadzwonić, ponieważ nie byłem gotowy, aby usłyszeć, czego potrzebują. Nie, kiedy nigdy nie zapytali, co straciłem. Był czwartkowy wieczór, ale dom wyglądał jak w niedzielę. Na stole w jadalni leżały dobre naczynia, te ze srebrnymi obręczami, których używaliśmy tylko na święta. Była tam pieczeń, zbyt sucha. Na środku stała butelka wina. Serwetki złożone w trójkąty. Chelsea je zrobiła. Zawsze mówiła, że prezentacja ma znaczenie. Przyjechałem pięć godzin później. Moja matka miała na sobie marynarkę, nie miała fartucha, kolczyków, tylko sznur pereł, który nigdy nie opuszczał jej skóry.
Przywitała mnie skinieniem głowy, po czym bez słowa weszła do kuchni. Pieczeń wymagała sprawdzenia. Powiedziała jednak, że już od dziesięciu minut nie była pieczona. Raymond Ward. Mój ojciec siedział na końcu stołu, nie dotykając łokciami blatu, czytając gazetę. Nie złożył gazety, kiedy wszedłem. Nigdy tego nie robił. Chelsea przyszła ostatnia, oczywiście z podkręconymi włosami, szminką na ustach, idealnymi oczami już wilgotnymi od nagromadzonych emocji. Usiedliśmy. Przez kilka minut sprawialiśmy wrażenie normalnych, pytaliśmy o korki, pogodę, coś o nowym pasażu handlowym w centrum Cedar Falls. Potem mama złożyła serwetkę na pół i położyła ją obok talerza. Słyszałam, co powiedziała. Nikt nie zapytał o to, co wszyscy wiedzieliśmy. Znalazłem faktury trzy dni wcześniej, podwójne płatności, zawyżone kontrakty, sfałszowany podpis, który prawie, ale nie całkiem pasował do pomocy biurowej. Nie poszedłem na policję. Nie poszedłem nawet do Chelsea. Poszedłem do matki. Myślałem, że będzie chciała to załatwić po cichu. Dla taty, dla firmy. Zamiast tego zwołała tę kolację. Słyszałem, że znowu to powiedziała. I muszę zapytać, co dokładnie myślałaś, że robisz. Widelec Chelsea zabrzęczał o jej talerz. Tata przewrócił stronę swojej gazety, nie podnosząc wzroku. Starałam się mówić spokojnie. Niczego nie zgłaszałam. Pomyślałam tylko, że powinniśmy. Nie, przerwała mama, wciąż spokojnym głosem. Jeszcze niczego nie zgłosiłeś. Jedną ręką wygładziła obrus. Masz pojęcie, jak to wpłynie na imię twojego ojca w tej rodzinie? Spojrzała wtedy na mnie, nie zła, nawet nie rozczarowana. Po prostu oceniała. Chelsea przesunęła się na swoim miejscu. Jeszcze się nie rozpłakała. Nie musiała. Głos mamy zrobił to za nią. Nie próbowałam nikogo zdemaskować. Powiedziałem tylko, właśnie zawstydziłaś swoją siostrę przed komisją. Wtrąciła się mama. Nie taki był mój zamiar. Ale taki był rezultat. Spojrzałem na ojca. Przyglądał się artykułowi na szóstej stronie, jakby mógł się rozpłynąć. Gdyby mrugnął. Czekałem. Nie odezwał się. Cisza w pokoju była ciężka i czysta jak kuchnia tuż po wybielaczu. Wtedy mama wypowiedziała zdanie, które zostało ze mną dłużej niż jakikolwiek ekran. Jeśli nie możesz zachować tego w rodzinie, nie jesteś rodziną. Nie płakałem. Nie krzyczałem. Nie tłumaczyłem się. Złożyłem serwetkę, położyłem ją na talerzu i wstałem. Nikt mnie nie zatrzymał. Nikt nie wołał mojego imienia. Wyszedłem przez frontowe drzwi. Te z mosiężną klamką, którą polerowałem w każde święto dziękczynienia. Usłyszałam, jak zamykają się za mną. To było wszystko. To był ostatni raz, kiedy widziałem ten dom.
Nie dlatego, że nie mogłem tam wrócić. Ale dlatego, że w końcu zrozumiałam, że tak naprawdę nigdy nie był mój. Przed tą kolacją, przed fakturami, przed cichym wymazaniem mojego nazwiska, były lata bycia. Nie tylko bycia cicho, bycia obecnym, bycia użytecznym. Byłam tą, która odbierała recepty taty po wymianie stawu kolanowego. Kiedy Chelsea zapomniała dwa razy. Woziłam go na fizykoterapię w poniedziałki i czwartki, nawet gdy musiałam wychodzić wcześniej z pracy. Nigdy nie podziękował, ale raz chrząknął, co było dla niego niemal sentymentalne. Każdej wiosny sprzątałam garaż, nie dlatego, że ktoś o to prosił, ale dlatego, że nikt inny tego nie robił. Większość niedziel przygotowywałam obiad. Mama mówiła, że jest zmęczona, że dokuczają jej plecy albo że piekarnik znowu nie grzeje. Przynosiłam więc pieczonego kurczaka lub zapiekankę, coś łatwego, i patrzyłam, jak krytykuje poziom soli. Chelsea nie gotowała. Przychodziła spóźniona z winem i nową historią o kimś, kogo znała z jogi lub nieruchomości. Przerzucała płaszcz przez poręcz i całowała mamę w czubek głowy jak kobieta w reklamie. Zwykle zmywałam naczynia, podczas gdy one śmiały się w drugim pokoju. Kiedy zeszłej jesieni syn Chelsea, Ben, miał anginę, wyszłam z pracy, by odebrać go ze szkoły. Zostałem z nim do północy, mimo że Chelsea powiedziała, że będzie w domu o siódmej. Nigdy nie zadzwoniła. Po prostu czekałem, zrobiłem mu tosty, znalazłem stare D V D Looney Tunes, które lubił. Następnego ranka Chelsea wysłała S M S A, dzięki za pomoc. Ratujesz mi życie, bez twardego emoji, bez kontynuacji, nic od tamtej pory. Czasami zastanawiałem się, czy w ogóle pamięta tamtą noc. Czasami zastanawiałem się, czy ktokolwiek z nich pamiętał. Rodzinna firma, Ward and Kenley Construction, miała pewnego dnia należeć do nas obojga. Tak mawiał tata. Wasz dziadek zbudował to z niczego, mówił nam. Pewnego dnia będzie należeć do was. Ale kiedy poprosiłem o możliwość uczestniczenia w kwartalnych spotkaniach, powiedziano mi, że sala jest pełna. Kiedy sprowadziłem małomiasteczkowego architekta do projektu zrównoważonego budownictwa mieszkaniowego, powiedziano mi, że nie jest to zgodne z naszym wizerunkiem. Chelsea sprowadziła kiedyś artystę krajobrazu, którego poznała w winiarni. I nagle mieliśmy zbyt drogą broszurę i przeprojektowaną stronę internetową. Nikt nie zapytał mnie o zdanie. Poprosili mnie tylko o wysłanie faktur. Byłem tym, który przetwarzał listę płac. Kto znał imię córki każdego sprzedawcy. Kto zostawał do późna, gdy padał śnieg, bo ekipa sprzątająca nie dawała rady, a jednak w jakiś sposób to mnie zawsze kazano pozostać w tle i pozwolić Chelsea zająć się sprawami związanymi z klientami, ponieważ lepiej radziłam sobie z liczbami. Tak to zawsze wyglądało. Wykonuj pracę. Bądź użyteczny.
Bądź niewidzialny. Z wyjątkiem jednego razu. Pewnego czwartku, po szczególnie uciążliwej zimowej burzy, zostałem do późna, aby pomóc dozorcy usunąć rozsypaną sól w strefie załadunku. Moje ręce były surowe, a powietrze szczypało jak cytrusy. Miałam na sobie jeden ze starych szalików Chelsea, który zostawiła w biurze trzy miesiące temu i nigdy nie poprosiła o jego zwrot. Kiedy wciągnęłam wiadro z mopem z powrotem do środka, starsza kobieta, która sprzątała nasze biura, Mary Bell, zatrzymała mnie. Patrzyła na mnie przez dłuższą chwilę, po czym powiedziała, to ty zostajesz z tyłu. To było wszystko. Żadnych kwiatów, premii, pochwał w biuletynie firmowym. Tylko te sześć słów wypowiedzianych cicho, jak prawda, której nikt inny nie chciał powiedzieć na głos. I wciąż je pamiętam. Bo czasem myślę, że skoro nawet sprzątaczka mnie widziała, to dlaczego nie oni? Zaczęło się od arkusza kalkulacyjnego. Numery kwartalne nie zgadzały się z fakturami od dostawców. Na początku myślałem, że to błąd zaokrąglenia, może zdublowana płatność. Ale im głębiej szukałem, tym bardziej się to rozwikłało. Fałszywi kontrahenci, zawyżone koszty materiałów, podpis, który naśladował jednego z naszych tymczasowych asystentów, blisko, ale o jedno oczko w G papierowy szlak prowadził do jednego imienia. Chelsea. Nie była w tym sprytna. Po prostu była pewna, że nikt nigdy nie będzie jej kwestionował. Wydrukowałem wszystko. Umieściłem w zwykłej teczce i zabrałem do domu. Usiadłem na podłodze z żółtym zakreślaczem, zakreślając wszystko dwa razy. Nie spałem tej nocy. Rano wiedziałem już, co zrobię. Nie zgłaszać tego. Nie pójdę na komisję. Po prostu powiem matce. Wciąż wierzyłam, że Margaret Ward, przy całej swojej dumie, perłach i postawie, będzie chciała bardziej chronić nazwisko niż bałagan. Myliłem się. Kiedy pokazałem jej folder, nawet go nie dotknęła. Słuchała w milczeniu, stojąc przy zlewie z rękami skrzyżowanymi na fartuchu jak tarcza. Potem powiedziała, zajmiemy się tym. To było wszystko. Nie poprosiła o kopię. Nie kwestionowała liczb. Nie zaprzeczyła, że na czekach widniało nazwisko Chelsea. Po prostu powiedziała to jak argument końcowy. Zostawiłem folder na ladzie, nietknięty. Następnego ranka przyszedłem do biura, zeskanowałem odznakę. Nic się nie stało. Spróbowałem ponownie. Czerwone światło zamrugało. Drzwi pozostały zamknięte. Zadzwoniłem do Mary Bell, która wpuściła mnie od tyłu. Powiedziała, że prawdopodobnie system się zawiesił. Ale moje logowanie do komputera też nie działało. Moje nazwisko zniknęło z portalu pracowniczego. Mój e-mail wrócił niedostarczony. W recepcji siedziała nowa dziewczyna, uśmiechając się i pytając, czy jestem umówiony. Nikt nic nie powiedział.
Ani mój ojciec, ani Chelsea, ani dział H R. Nie zwolnili mnie. Po prostu wymazali mnie jak literówkę w rodzinnym albumie. Wyszedłem bez słowa. Tak jak wtedy przy stole. Tak jak tego ode mnie oczekiwali. Tej nocy sprawdziłem telefon dwa razy. Nie dlatego, że spodziewałem się przeprosin, ale myślałem, że może ktoś będzie chciał to wyjaśnić. Nie chciał. Żadnych nieodebranych połączeń. Żadnych wiadomości głosowych. Żadnych wiadomości z pytaniami, co znalazłem, co to znaczy, czego chcę. Po prostu cisza. Zachowałem folder. Nie dlatego, że zamierzałem go użyć. Nawet teraz jakaś część mnie wzdraga się na myśl o ujawnieniu tych informacji. Ale potrzebowałem dowodu. Nie dla sądu. Dla siebie. Bo kiedy ludzie decydują, że już nie istniejesz, pomaga trzymanie w rękach czegoś prawdziwego. Coś, co mówi, że tu byłeś. Widziałeś to. Nie myliłeś się. Potem już się nie odezwali. Aż do dzisiejszego ranka. Teraz dzwonią znowu i znowu. I muszę się zastanowić, czy to poczucie winy sprowadziło ich z powrotem, czy też Chelsea tkwi głębiej, niż sobie wyobrażałem. Na początku cisza nie była ostra. Wkradała się jak chłód przez stare szyby, powolna, pewna i trudna do zauważenia, dopóki nie zadomowiła się w kościach. Wyprowadziłem się z mieszkania nad piekarnią w centrum. Zamiast tego zająłem pokój nad sklepem Grady'ego. Był mniejszy, ale czynsz był czysty. A właściciel dbał o swoje interesy. To mi się podobało. Mój telefon był przeważnie cichy. Jedynymi regularnymi powiadomieniami były przypomnienia z apteki i e-maile promocyjne ze sklepów, w których już nie robiłem zakupów. Nie przegapiłem żadnych urodzin, bo nikt nie pamiętał o moich. Żadnych zrujnowanych świąt, bo nikt mnie nie zaprosił. Po prostu czysta, niczym niezmącona cisza. Byłem zajęty. Praca w Grady S była prosta. Półki do uzupełnienia, klienci do pomocy, dostawy do podpisania. Zacząłem uczyć się nazw śrub, różnych rodzajów drewna. Rzeczy, które robiły to, co mówiły, dawały mi komfort. W każdą środę wieczorem robiłem makaron. Nawyk, którego nie mogłem się pozbyć. Nadal gotowałem, jakby ktoś mógł się pojawić. Nikt nigdy się nie pojawił. Szalik Chelsea wisiał za moimi drzwiami. Ten sam, który miałam na sobie, gdy Maribel mi dziękowała. Myślałem o zwróceniu go kilka miesięcy temu. Złożyłem go starannie. Umieściłem go w małym pudełku. Nawet napisałem ołówkiem jej imię na rogu.
Jakby mogła zapomnieć, że należy do niej. Tej nocy odebrałem telefon. Znalazłem jej kontakt. Wpatrywałem się w niego. A potem nie zadzwoniłem. Zgasiłem lampkę i wsunąłem pudełko z powrotem pod łóżko. Chelsea nie prosiła o szalik. Uznałem, że nie będzie za nim tęsknić. Może właśnie dlatego łatwiej było go zatrzymać. Były ciche, niezapomniane chwile, kiedy prawie wyciągnąłem rękę. Kiedy przeczytałam nagłówek, z którym tata B Y się nie zgodził. Kiedy przechodziłem obok kościoła, mama wciąż była wolontariuszką przy tych samych hortensjach, które wciąż kwitły przy bocznych drzwiach. Ale za każdym razem coś mnie powstrzymywało. Nie złość. Nawet nie duma. Tylko wspomnienie czerwonej lampki migającej na drzwiach biura. Dźwięk mojego imienia, które nie zostało odnalezione. Ten rodzaj ciszy nie zdarza się tak po prostu. Została zbudowana. Kropka I zbudowali ją bardzo dobrze. Kropka Pewnej nocy, gdy składałem pranie przy otwartych oknach, usłyszałem znajomy głos na chodniku poniżej. Ktoś z biura naczelnika Kinleya śmiał się, rozmawiał, żył tak, jakby nic się nie zmieniło. Nic nie czułem. Nie bardzo. Kropka Tylko małe, stałe uznanie, że oni poszli dalej. Ale różnica polegała na tym, że nie udawałem, że nic się nie zepsuło. Po prostu przestałem oczekiwać, że ktokolwiek to naprawi. Obudziłem się, gdy słońce padało na deski podłogowe w ten sam sposób, jak każdego ranka, odkąd się wprowadziłem. Światło wpełzało przez zakurzone żaluzje, łapiąc się tego samego nacięcia w drewnie, gdzie kiedyś upuściłem pudełko śrub. Zagotowałem wodę na herbatę, usiadłem przy blacie, przewinąłem maila od dystrybutora sprzętu, kupon na zimowe rękawiczki, śmieci. Potem je zobaczyłem. czternaście nieodebranych połączeń, jedenaście od mamy, dwa od Chelsea, jedno od taty. Nie spanikowałem. Nawet ciekawość nie przyszła szybko. To było bardziej jak stary płaszcz ściągany z wieszaka, znajomy, ciężki i nie do końca mile widziany. Czekałem prawie godzinę. Zanim wcisnąłem play. Chodzi o twoją siostrę. Ona odeszła. Jego głos był płaski, niewstrząśnięty, niezłamany, odszedł, nie zaginął, niezraniony, niekonkretny, po prostu odszedł. Otworzyłam wiadomość, oparłam się o zlew i patrzyłam, jak para unosi się z mojego kubka. Co to znaczy odeszła? Chelsea potrafiła znikać, nie wyjeżdżając daleko. Wyjazdy do Palm Springs, które zamieniały się w trzy tygodnie, rekolekcje jogi bez sygnału, mężczyźni z drugimi domami i bez żon. Ale to nie było od niej. Kropka To było od nich, od ludzi, którzy usunęli mnie ze swoich zdjęć, kolacji, listy płac swoich firm. A teraz nagle mnie potrzebowali, czegoś potrzebowali. Kropka Nie wiedziałem, czego dokładnie, ale wiedziałem, co to nie było. To nie było prawdziwe zaproszenie, nie do powrotu, nie do przynależności, nie do bycia widzianą. Spojrzałam jeszcze raz na szalik wiszący przy drzwiach, wciąż nietknięty. Kropka Przez chwilę myślałam o spakowaniu go, porzuceniu, wysłaniu S M S A. Znalazłam to, pomyślałam.
Że może ci się przydać. Kropka, ale nie ruszyłam się z miejsca, bo teraz wiedziałam, jaka jest różnica między potrzebowaniem kogoś, a potrzebowaniem kogoś do posprzątania bałaganu. Nie zadzwonili, bo za mną tęsknili. Zadzwonili, ponieważ osoba, którą chronili, w końcu posunęła się za daleko. Kropka, i po raz pierwszy nie było nikogo, kogo mogliby winić, oprócz siebie. Kropka, dokończyłam herbatę. Pozwoliłem poczcie głosowej tam siedzieć. Potem bez zastanowienia nacisnąłem delete. Poczta głosowa zniknęła. Ekran był teraz pusty, jakby nigdy nie wyświetlał ich imion. Ponownie zaparzyłem herbatę dla ciepła. Kubek zostawił słaby ślad na blacie, który wytarłem bez zastanowienia. Następnie podszedłem do szuflady obok łóżka, tej z rzeczami, których nigdy w pełni nie rozpakowałem. W środku wciąż zapieczętowany i nietknięty był folder Manila. Faktury Chelsea, sfałszowane podpisy. Arkusz kalkulacyjny, który wydrukowałem o północy z walącym sercem, jakbym kradł własną krew. Trzymałem go miesiącami. Nie po to, by go używać. Nie po to, by grozić. Tylko po to, by wiedzieć, że sobie tego nie wyobrażałem. Że nie zepsułem czegoś, co już było zepsute. Jeszcze raz przewróciłem strony. Powoli. Jakby mogły przemówić. Nie przemówiły. Nawet papier nie może na zawsze zachować znaczenia. Przepuściłem je przez niszczarkę. Jedno po drugim. Warkot ostrzy był jedynym dźwiękiem w pomieszczeniu. Kiedy skończyłem, przejechałem dłońmi po pustym folderze. Następnie złożyłem go na pół i wyrzuciłem do kosza. Nie dlatego, że zasłużyli na moje milczenie. Ale dlatego, że nie musiałam dłużej trzymać ich kłamstw. Następnie podniosłem telefon. Najpierw zablokowałem numer Chelsea. Potem mamy. Potem taty. Na ekranie pojawił się monit. Czy na pewno chcesz zablokować ten kontakt? Stuknąłem tak trzy razy, każdy z takim samym spokojem jak nalewanie szklanki wody. Żadnej wściekłości. Żadnej ulgi. Po prostu. Zrobione. Kropka Na zewnątrz wzmógł się wiatr. Grzechotały stare szyby. Jak zawsze o tej porze roku. Ściągnęłam szalik Chelsea z haczyka i przytrzymałam go jeszcze raz. Tkanina paczniała teraz kurzem. Umieściłem go w pudełku przy drzwiach. Starannie złożony. Bez żadnej notatki. Niech ktoś inny znajdzie pożytek w tym, co tak naprawdę nigdy nie było moje. Do południa w mieszkaniu było ciszej niż zwykle. Nie ciche. Po prostu. Wreszcie spokój. Mogli zatrzymać kolację. Nazwisko. Wersję wydarzeń, którą przećwiczyli dla każdego, kto zapytał. Ale nie mogli zachować całej historii beze mnie. Postanowiłem, że nie będę już ich brakującym elementem. Nie odszedłem z kłótnią. Odszedłem z ciszą. A cisza, jak się dowiedziałem, nie jest brakiem hałasu. To brak pozwolenia, odmowa wyjaśnienia.
Ostatnie słowo bez wypowiadania go. Mogliby teraz opowiedzieć tę historię inaczej, powiedzieć, że przesadziłem. Powiedzieć, że uciekłem. Powiedzieć, że nigdy nie zrozumiałem, jak działa rodzina. Ale historie potrzebują wszystkich swoich bohaterów. A ja wyszedłem z kadru. Nie odszedłem po cichu. Zostałem cicho i to było głośniejsze, niż się spodziewali. Jeśli milczenie kiedykolwiek kosztowało cię wszystko, po prostu zostaw kropkę.